Czy znał pan może któregoś z tych podróżników? Zaciekawił się Tomek. Czasy wielkich odkryć skończyły się już przed moim przyjściem na świat. Nie mogłem więc osobiście zetknąć się ze sławnymi podróżnikami australijskimi, lecz dziadek mój towarzyszył przez kilka miesięcy w wyprawie jednemu z bardzo zasłużonych odkrywców. Czy badał te tereny, przez które teraz przejeżdżamy? Nie, mój chłopcze. Obecnie znajdujemy się na pograniczu Australii Centralnej. Tymczasem ów podróżnik i mój dziadek wędrowali po Nowej Południowej Walii i Wiktorii, położonych na południowym wschodzie. Do zbadania Australii Centralnej głównie przyczynili się Sturt i Stewart. Możesz mi wierzyć, że wyprawy ich obfitowały w niebezpieczeństwa niespotykane na innych kontynentach. Pan zapewne zna historię ich wypraw. Jakie to były niebezpieczeństwa? Przepadam za takimi opowieściami. Bentley skinął głową. Wydobył z kieszeni fajkę, nabił ją tytoniem, zapalił, po czym wydmuchnąwszy obłoczek błękitnego dymu, zaczął mówić. Wyprawy Sturta i Stewarta miały miejsce w pierwszej połowie i na początku drugiej połowy XIX wieku. Sturt chciał sprawdzić słuszność przypuszczeń kilku podróżników, którzy mniemali, że w głębi lądu australijskiego znajduje się morze. Organizował więc wyprawy odkrywcze, ale straszliwe upały nie pozwalały mu dotrzeć w głąb kontynentu. W czasie pierwszej wyprawy słońce wypaliło trawę na stepach, a woda w rzekach powysychała. Całe obszary pozbawione wilgoci stawały się dosłownie spaloną ziemią. Strusie emu z wyciągniętymi szyjami na próżno biegały jak oszalałe w poszukiwaniu wody. Nawet wytrzymały na trudy dzikie psy dingo wychudły z braku pożywienia i wody. Sturt musiał zawrócić z drogi, ponieważ obawiał się zginąć z upału i pragnienia. Na pewno zrezygnował już z dalszych wypraw, wtrącił Tomek. Śmierć z pragnienia musi być chyba straszna. Sturt nie należał do ludzi, którzy łatwo rezygnują z osiągnięcia celu, mówił Bentley. Jeszcze w tym samym roku wyruszył na następną wyprawę. Tym razem, płynąc na łodziach, natknął się na kilkuset krajowców. Ciała ich pomalowane były w białe pasy, co oznaczało, że znajdują się w stanie wojny. Nie mógł ich wyminąć, gdyż zachowywali się wobec niego bardzo wrogo. Mimo liczebnej przewagi napastników, Sturt zamierzał wydać rozkaz, aby użyto broni palnej. Wtedy właśnie nieoczekiwanie nadbiegło czterech krajowców. Jeden z nich chwycił za gardło agresywnego ziomka, do którego Sturt celował w tej chwili. Odepchnął go z całej siły i tłumacząc coś długo całej gromadzie, zapobiegł rozpoczęciu walki. Okazało się, że ci czterej krajowcy pochodzili z plemienia zaprzyjaźnionego uprzednio ze Sturtem. Dzięki ich pomocy mógł popłynąć dalej. Wkrótce zapasy żywności zabrane na wyprawę zaczęły się wyczerpywać, wobec czego Sturt zadecydował o powrocie. Uczestnicy wyprawy żywili się już tylko czarnym chlebem i wodą lub upolowanymi od czasu do czasu dzikimi kaczkami. Stale ich niepokoili napotykani krajowcy.
Jeden z podróżników z przemęczenia postradał zmysły i utracił mowę, zanim udało im się dotrzeć do Sydney. Niebawem Sturt wyruszył na nową wyprawę razem z Jamesem Poolem i McDowellem Stewartem, aby dotrzeć do wnętrza kontynentu. Nadeszło nadzwyczaj upalne lato. Cierpiąc wskutek braku wody, wyprawa dotarła wreszcie do źródła w Rocky Glen i rozłożyła obóz, w którym przetrwała 6 ciężkich miesięcy. Temperatura w ciągu dnia dochodziła nawet w cieniu do 45 stopni Celsjusza. Ziemia pękała z gorąca, roślinność zupełnie zanikała. Sturt wraz z towarzyszami wykopali jamy, w których chronili się przed morderczymi promieniami słońca. Upał był tak olbrzymi, że pod jego działaniem pękały rogowe grzebienie. W tym czasie zmarł jeden uczestnik wyprawy, a drugi, Poole, zachorował na szkorbut. Usiłowano przenieść go do najbliższego osiedla. Mimo wysiłków towarzyszy, zmarł w drodze i został pochowany na pustyni. Ruszyli w dalszą drogę. Przebyli rzekę Strzeleckiego i znaleźli się nad jeziorem Blanche. Och, proszę pana, wymienił pan nazwę rzeki, która przypomniała mi znanego polskiego podróżnika, zawołał Tomek. Jak słyszałem, dokonał on ważnych odkryć w Australii. Czyżby Paweł Edmund Strzelecki również urządzał wyprawy do wnętrza lądu? Widzę, że wszyscy sławni Polacy są bliscy twemu sercu, odparł Bentley. Wiesz również niemało o ich działalności odkrywczej. Istotnie, nazwa wspomnianej przeze mnie rzeki, znajdującej się w głębi Australii, wiąże się z imieniem Pawła Strzeleckiego. Musisz jednak pamiętać, że odkryć swych dokonywał on w południowo-wschodniej części lądu. Dla uczczenia zasług Strzeleckiego między innymi nazwano jego imieniem rzekę, o której wspomniałem przed chwilą. Mam nadzieję, że będę mógł ci w sposobnej chwili opowiedzieć wiele ciekawostek z przygód tego polskiego podróżnika. Teraz powróćmy do badaczy centralnej Australii. Bentley przerwał na chwilę opowiadanie. Wyjął z płaskiej skórzanej torby mapę i rozłożył ją przed Tomkiem na ławce. Przyjrzyj się dokładnie położeniu rzeki Strzeleckiego i jeziora Blanche. Widzisz, znajdują się one w pobliżu terenów, na których będziemy łowili zwierzęta. Łatwiej teraz zrozumiesz to, co ci mówiłem na statku o wartości jezior australijskich jako rezerwuarów wodnych. W tych właśnie okolicach Sturt cierpiał tak straszliwie z powodu pragnienia. Co się stało ze Sturtem i jego wyprawą? Niecierpliwie zapytał Tomek, mocno zaciekawiony niezwykłą opowieścią. Wędrując dalej na północ, dotarli do skalistych wzgórz. Na kamienistym gruncie nie było roślinności. Nawet kopyta końskie nie pozostawiały najmniejszego śladu. Konie padały z braku paszy i wody. Wyprawa znów znalazła się w obliczu śmierci. Około 200 kilometrów zaledwie dzieliło Sturta od osiągnięcia celu, lecz chcąc ratować życie własne i towarzyszy, musiał zawrócić.
To był już koniec jego badań. Dopiero w kilka lat później współuczestnik jego ostatniej wyprawy, Stewart, po 6 nieudanych próbach przeszedł przez całą Australię z południa na północ. Obecnie trasą tą biegnie linia telegrafu łącząca Adelaide z Port Darwin. Jakie były dalsze losy Stewarta? Dopytywał się Tomek. Zaimponował mu odważny i uparty podróżnik. Trudy wypraw poważnie pogorszyły stan jego zdrowia. Groziła mu nawet utrata wzroku. Wyjechał do Anglii, gdzie umarł w kilka lat później, wyjaśnił Bentley. Miał chociaż szczęście, że nie zaginął na tej okropnej pustyni, szepnął Tomek z uczuciem ulgi. Przecież to straszne umierać samotnie w tak dzikim kraju. Nie wszyscy odkrywcy mieli tyle szczęścia, co on, dodał Bentley. Wspomniałem już przecież, że wielu z nich przypłaciło życiem swoją odwagę. Którzy podróżnicy zginęli podczas wypraw? Zaraz zagadnął Tomek, zaintrygowany jego słowami. Na przykład Leichhardt i Kennedy. Pierwszy z nich zginął nawet w bardzo tajemniczych okolicznościach. Bardzo proszę, niech mi pan jeszcze opowie o nich, zawołał Tomek. Ludwik Leichhardt udał się wzdłuż wschodniego wybrzeża kontynentu w kierunku północnym. Podczas pierwszej wyprawy, po wielu trudach, dotarł do zatoki Carpentaria. Tego dnia wieczorem krajowcy, mszcząc się za przejście przez ich tereny łowieckie, napadli na podróżników. Stoczono walkę, w której wyniku jeden z uczestników ekspedycji został zabity, a dwóch ciężko rannych. Leichhardt powrócił chory i zagłodzony, lecz w roku 1848 zorganizował nową wyprawę, aby tym razem dotrzeć do leżącego na zachodzie miasta Perth. Zabrał wtedy z sobą 500 zwierząt domowych dla wyżywienia wyprawy. Z niewiadomych przyczyn zboczył z drogi i zamiast na zachód poszedł znów w kierunku północnym. Na błotnistych terenach w porze deszczowej zwierzęta zabrane przez Leichhardta szybko wyginęły. Podróżnik wraz z 5 Europejczykami i 2 krajowcami, nie zrażając się przeciwnościami, skierował się na zachód i dotarł do rzeki Kogun. Była to ostatnia o nim wiadomość. Od chwili wkroczenia na tereny pokryte gąszczem nie otrzymano już od niego żadnego znaku życia. Podróżnicy, którzy później wyruszyli na poszukiwanie zaginionych, znaleźli jedynie wyryte na drzewach litery L, co mogło stanowić pierwszą literę nazwiska Leichhardta i kilka końskich siodeł, które prawdopodobnie należały do wyprawy. Niczego więcej nie dowiedziano się o jej losach. Według wszelkiego prawdopodobieństwa podróżnicy zginęli z głodu i pragnienia, bądź utonęli wędrując wyschniętym korytem rzeki, która nagle wezbrała, lub też zostali zamordowani przez krajowców. A jak to było z podróżnikiem Kennedym? Zapytał Tomek.
Zamierzał on zbadać półwysep York, wyjaśnił Bentley. Wyprawa natrafiła na błotniste tereny i na ich obejście straciła 6 tygodni. Kiedy znów wkroczyła w gąszcz splątanych drzew, musiała siekierami torować sobie drogę. Wrogo usposobione plemiona krajowców nie dawały podróżnikom spokoju. Kennedy polecił użyć broni palnej. W walce padło wprawdzie 5 krajowców, lecz pozostali bez przerwy podążali za wyprawą, oczekując jedynie na odpowiednią chwilę do napaści. W trzęsawiskach wozy nie nadawały się do przewożenia ładunku. Kennedy porzucił je więc z zapasami, objuczając konie. Z tego powodu ze znacznym opóźnieniem dotarli do Charlotte Bay, gdzie miał oczekiwać na nich żaglowiec. Tutaj stwierdzili, że statek odpłynął przed ich przybyciem. Kennedy rozbił obóz. Pozostawiwszy w nim ludzi niezdolnych do dalszego marszu, wraz z 4 towarzyszami udał się w kierunku wyspy Albany jako ostatecznego celu wyprawy. W dalszym ciągu prześladowały go niepowodzenia. Jeden z towarzyszy zabił się przypadkowo, drugi został okaleczony, co znów zmusiło trzeciego do pozostania, by się nim opiekować. Kennedy z wiernym mu krajowcem Jackie Jackim szedł dalej. Przez cały czas nie odstępowali ich krajowcy szukający zemsty, aż w końcu w nierównej walce ciężko ranili Kennedy'ego. Umarł, nie osiągnąwszy celu wyprawy. Jackie Jackie pochował go, zabrał pamiętnik i sam ruszył w kierunku wyspy Albany. Został spostrzeżony przez kapitana szkunera Ariel, przepływającego w pobliżu wybrzeża, który też zabrał go na statek. Zaraz pośpieszono na ratunek chorym pozostawionym przez Kennedy'ego uczestnikom wyprawy. Niestety pomoc przybyła zbyt późno, gdyż krajowcy już ich zabili. Z 12 ludzi powróciło z wyprawy tylko 2. Opór krajowców. Tomek, niezwykle zainteresowany opowieściami Bentleya o niebezpiecznych przygodach pierwszych australijskich odkrywców, nie zwracał wcale uwagi na to, co się działo wokół niego. Tymczasem słońce chyliło się już ku zachodowi. Towarzysze podróży od dawna przestali drzemać i razem z chłopcem przysłuchiwali się opowiadaniom Bentleya. Nic więc dziwnego, że Tomek ochłonął dopiero wtedy, gdy zoolog zmęczony długą rozmową zajrzał do koszyczka z zapasem żywności. Tomek także poczuł głód. Wydobył właśnie torbę z owocami, lecz gdy mimo woli spojrzał w okno wagonu, natychmiast zapomniał o jedzeniu. Szerokie doliny leżące między łagodnymi pagórkami porośnięte były skrabem, to jest krzaczastą, kłującą gęstwiną wiecznie zielonych skarłowaciałych akacji i eukaliptusów. Krajobraz był tak charakterystyczny oraz pełen dzikiego uroku, że Tomek krzyknął ze zdumienia. Co tam ujrzałeś ciekawego, Tomku? Zagadnął Wilmowski, podchodząc do wyglądającego przez okno syna. No, nareszcie krajobraz australijski wzbudził zainteresowanie naszego młodego towarzysza, zauważył Bentley. Przed kilkoma zaledwie godzinami narzekał przecież, że Australia zbyt przypomina mu Europę.
To na pewno jest ten słynny skrab, entuzjazmował się chłopiec. Nie mylisz się, potwierdził Bentley. Ciekawsze i nie mniej charakterystyczne dla Australii okolice ujrzysz w czasie łowów. Tak właśnie wyobrażałem sobie skrab, ucząc się w szkole geografii, chwalił się Tomek. Dopiero gdy zmrok wieczoru otulał step, Tomek zjadł z wielkim apetytem kolację, a potem zadowolony wcisnął się w kąt ławki i zasnął niemal natychmiast. Następnego dnia prawie wcale nie odchodził od okna. Błyszczącymi z podniecenia oczyma wpatrywał się w szerokie pasy sawan porosłych kępkami niskich drzew, to znów zachwycał się budzącym uczucie strachu suchym, ciernistym skrabem, który przeważał w tej bezwodnej okolicy. Zdołał nawet wypatrzeć w pobliżu toru kolejowego sławne drzewo butelkowe o wypukłym pniu w kształcie flaszki. Bentley nie omieszkał skorzystać z okazji, by wyjaśnić, że gromadząca się w otworach pnia i niewysychająca nawet podczas długotrwałej suszy woda często ratowała życie podróżnikom zabłąkanym w suchym jak pieprz pustkowiu. Nie mniejsze zaciekawienie wzbudził w Tomku inny okaz flory australijskiej. Było to drzewo trawiaste o grubym i na kilka metrów wysokim pniu, z którego zwieszały się wąskie, długie, ostre jak noże liście. Z pomiędzy nich wyrastał w górę podłużny człon spowity białym kwieciem w kształcie gwiazd. Drzewa trawiaste, jako nadzwyczaj odporne na suszę, krzewiły się nawet w skalisto-pustynnej głębi kontynentu. Z każdą godziną pociąg coraz bardziej oddalał się na północ. Teraz od czasu do czasu ukazywały się na zachodnim horyzoncie sinawe pasma wzgórz. W niektórych miejscach obszary skrabu urywały się na piaszczystych wydmach. Wszędzie panowała martwa cisza i spiekota. Tuż przed zmierzchem za oknami pociągu rozpostarł się szeroki step pokryty wyblakłą od słońca trawą. Był już gwiaździsty wieczór. Bentley właśnie zaczął przygotowywać się do wysiadania. Tomek zaraz wychylił się przez okno. Wkrótce też zawołał. Widzę w dali jakieś światełka. To chyba nasza stacja. Dojeżdżamy do Wilkonii, potwierdził Bentley, spoglądając na zegarek. W wieczornej ciszy donośnie rozległ się gwizd lokomotywy. Pociąg, zgrzytając hamulcami, zatrzymał się w pobliżu zabudowań. Część uczestników wyprawy pobiegła dopilnować wyładowania bagaży z wagonu towarowego. Tomek tymczasem rozglądał się po małej, niemal pustej stacyjce. Na peronie znajdowało się zaledwie kilku chudych, mocno opalonych mężczyzn, ubranych w spodnie wpuszczone w długie buty, kolorowe koszule i miękkie, pilśniowe kapelusze z szerokimi kresami. Niezbyt wysoki, szczupły mężczyzna zbliżył się do Bentleya. Jego małą głowę pokrywały połyskliwe czarne włosy. Niskie czoło, szeroko rozstawione ciemne oczy, spłaszczony nos o mocno rozdętych nozdrzach, wydatne kości policzkowe, a nade wszystko błysk mocnych białych zębów w rozchylonych grubych wargach nadawały jego twarzy wyraz dzikości mimo europejskiego ubrania, które miał na sobie.
Oto jest i Tony, zawołał Bentley na widok nadchodzącego krajowca. Panie Wilmowski, to jest Tony, przewodnik i doskonały tropiciel, o którym opowiadałem w Port Augusta. Tony przywitał się kolejno ze wszystkimi. Gdzie zostawiłeś wozy? Zapytał Bentley. Czekają przed stacją, odparł Tony łamaną angielszczyzną. Czy możemy zaraz odjechać? Załadujemy bagaże na wozy i natychmiast wyruszamy do farmy pana Clarka. Chcemy jak najprędzej stanąć na miejscu, potwierdził Bentley. Wyszli przed dworzec. W mdłym świetle latarń ręcznych Tomek ujrzał dwa wozy na wysoko osadzonych osiach, o dużych tylnych i mniejszych przednich kołach. Do każdego pojazdu zaprzęgnięte były po trzy pary jednogarbnych wielbłądów. Jak się później Tomek dowiedział, zaprzęg z 8 wielbłądów mógł nawet przez piaszczystą pustynię ciągnąć bez zbytniego wysiłku wóz z ładunkiem 3 ton. Czterech niskich krajowców o ziemistym kolorze skóry i głowach pokrytych wełnistymi włosami szybko załadowało bagaże. Łowcy wsiedli na drugi wóz. Ruszyli w drogę. Nieliczne zabudowania osiedla szybko zniknęły z pola widzenia. Jechali przez step porosły wysoką trawą. Tomek na próżno wypatrywał drogi. Nie mógł zrozumieć, w jaki sposób można tu utrzymać właściwy kierunek. Ciemność wieczoru uniemożliwiała rozglądanie się po okolicy. Wielbłądy kierowane wprawnymi rękami krajowców posuwały się szybko naprzód, a łowcy urozmaicali sobie czas rozmową. Wilmowski wypytywał Bentleya o właściciela farmy, u którego mieli się zatrzymać w czasie pierwszych łowów. Wspomniał pan, że Clark zatrudniony był przez pewien czas na stacji telegrafu transkontynentalnego. Dlaczego porzucił tę pracę? Zagadnął Wilmowski. Po prostu sprzykrzył mu się samotniczy i monotonny tryb życia, jaki zmuszona jest prowadzić załoga stacji telegrafu, odparł Bentley. Poszczególne posterunki oddalone są od siebie przeciętnie o 250 kilometrów. Jeżeli weźmie się pod uwagę, że linia telegrafu przebiega przez pustynny, bezludny obszar Australii Centralnej, łatwo zrozumieć, dlaczego załogi nie mogą się odwiedzać. Z ilu ludzi zazwyczaj składa się załoga takiej stacji? Spytał Wilmowski. Przeważnie stanowi ją 2 telegrafistów i 4 mechaników. W razie stwierdzenia uszkodzeń z obydwu posterunków, między którymi nastąpiło przerwanie linii, wyruszają natychmiast mechanicy z instrumentami i materiałem koniecznym do naprawy. Sprawdzają linię tak długo, aż jedna z ekip odnajdzie i usunie uszkodzenie. Wiadomość o naprawieniu linii telegrafu podawana jest drugiej ekipie, po czym powracają one natychmiast do swoich posterunków, nawet się nie spotykając. Skąd pan wie to wszystko tak dokładnie? Zdziwił się Tomek. Clark jest moim przyjacielem, odpowiedział Bentley. Kiedy był jeszcze pracownikiem służby telegraficznej, zaprosił mnie do siebie z wizytą. Cały miesiąc spędziłem z nim w Peak Overland Telegraph Station, znajdującej się trochę na zachód od jeziora Eyre. Miałem wtedy okazję przyjrzeć się martwemu sercu Australii, jak niektórzy nazywają środkową część tego kontynentu.
Dlaczego wnętrze kontynentu nazywane jest martwym sercem Australii? Zaciekawił się Tomek. Obdarza się je często tą nazwą, ponieważ centralną Australię pokrywa bezwodna, niegościnna dla ludzi i zwierząt pustynia. W okolicy jeziora Eyre nawet ptaki pojawiają się bardzo rzadko. Opowiadałem ci przecież o olbrzymich trudnościach, jakie napotykali podczas swych wypraw badawczych Sturt i Stewart. Wspomniał pan uprzednio o konieczności częstego naprawiania uszkodzeń linii telegraficznej, wtrącił się do rozmowy Smuga. Jakie są przyczyny powstawania szkód? Najwięcej ich wynika z dzikiego charakteru kraju. Z tego powodu budowa linii telegraficznej była niezmiernie utrudniona i bardzo mozolna. Drewno, drut, izolatory, a nawet żywność i wodę dla budowniczych musiano przywozić na jucznych zwierzętach. Przez 2 lata karawany wędrowały przez pustynię. Niebawem też stwierdzono, że przy budowie nie można posługiwać się drewnianymi słupami, ponieważ w krótkim czasie niszczyły je żarłoczne termity. Gdyby w porę nie zastosowano słupów stalowych, cały trud poszedłby na marne. Poza tym proszę wziąć pod uwagę często nawiedzające te okolice burze piaskowe. Przypominam sobie, że rozpoczęta w roku 1878, a więc już 6 lat po założeniu telegrafu, budowa linii kolejowej, która również miała przeciąć kontynent z południa na północ, natknęła się na te same trudności, dodał Wilmowski. I do dzisiaj nie ukończono całkowicie jej budowy, gdyż wiodący z południa tor urywa się w Alice Springs, a na północy kończy się w Daly Waters. Obydwie te stacje oddziela pas pustyni długości 800 kilometrów, dokończył Bentley. Taniej nawet kosztuje położenie nowego toru niż odkopanie starego, zasypanego przez piach niesiony przez burzę. Niełatwe tu macie życie. Myślałem, że to krajowcy przerywają linię telegrafu, zauważył Smuga. Nie, oni nie niszczyli linii, zaprzeczył Bentley. Jeszcze w czasie budowy pomyślano o niezbyt przyjemnej dla krajowców lekcji. Namawiano ich do dotykania przewodów i w ten sposób obdarzano hojnie bezpłatnymi wstrząsami elektrycznymi. Robiły one na Australijczykach niesamowite wrażenie, tak że później ostrzegali swych ziomków. Od tej pory nazywają telegraf diabłem białych ludzi. Chociaż zdarzały się niekiedy przypadki atakowania, a czasem nawet zabijania obsługi, to jednak przewody zawsze pozostawały nietknięte. Czy krajowcy jeszcze teraz niepokoją pracowników telegrafu? Dopytywał się Smuga. Mówiono swego czasu o napadzie na stację Barrow Creek. Krajowcy zaatakowali jej pracowników, którzy szli wykąpać się w strumieniu. Pod gradem włóczni musieli się wycofać do budynku. Telegrafista Stapleton i jeden mechanik zostali zabici, a dwóch innych dotkliwie poraniono. Nie słyszałem, żeby krajowcy australijscy byli kiedykolwiek zbyt agresywni, powiedział Smuga. Przecież nie było tu większych walk między nimi a kolonistami. W zasadzie są to spokojni ludzie, lecz pamiętają krzywdy wyrządzone im przez osadników, przyznał Bentley. To prawda. Najlepiej świadczy o tym liczba pozostałych przy życiu krajowców oraz nędza, na jaką ich skazano, dodał Wilmowski. Smutne to, lecz prawdziwe, odparł Bentley i zmienił nieprzyjemny dla niego temat rozmowy.
Nocna jazda po stepie szybko znużyła Tomka. Zasnął oparty o ramię ojca. Zbudził się dopiero o świcie, gdy przystanęli, aby dać wytchnienie zmęczonym wielbłądom. Wokół rozpościerał się step porośnięty wysoką, pożółkłą od słońca trawą. Pod podmuchem wiatru falowała ona jak powierzchnia olbrzymiego oceanu. Tylko gdzieniegdzie wystrzelały w górę kępki drzew. Daleko na zachodzie rysowały się łagodne pagórki. Krajowcy wyprzęgli wielbłądy, a łowcy rozłożyli namiot i przyrządzili na prędce śniadanie. Po krótkim wypoczynku ruszyli w dalszą drogę. Na krótko przed zachodem słońca ujrzeli zabudowania. Niskie ogrodzenie otaczało parterowy domek z ocienioną werandą oraz resztę budynków gospodarskich. Tuż za farmą rosły gęste kępy krzewów, dochodzące szerokim pasem do linii pagórków. Jesteśmy na miejscu, poinformował Bentley, kiedy wozy zbliżyły się do małego osiedla. Na werandzie domku ukazał się wysoki mężczyzna. Ujrzał nadjeżdżające wozy i wybiegł na spotkanie gości. Oto pan Clark we własnej osobie, zawołał Bentley na jego widok. Jak się masz, Johnny? Oczekuję was co najmniej od 3 godzin, odpowiedział Clark. Obawiam się, że przygotowana na wasze przyjęcie zupa z ogona kangura wygotuje się całkowicie. Schodźcie z wozu i rozgośćcie się jak u siebie w domu. Łowcy otrzymali do swej dyspozycji 3 największe izby. Zaledwie zdążyli się rozpakować, Clark poprosił ich do stołu. Gospodarstwo domowe prowadził Chińczyk Watsung. Według opinii Clarka miał być doskonałym kucharzem, lecz zachwalana przez niego zupa z ogona kangura wcale Tomkowi nie smakowała. Obiad jednak był obfity i urozmaicony. Szybko zaspokoili pierwszy głód. Mężczyźni zapalili fajki.